Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Garaż Dexa. Dzisiaj, no, je, słuchajcie, nawet nie wiem, jak to powiedzieć. Gdyby wszystkie pojazdy mogły być takie jak ten pojazd, oczywiście chodzi mi o pojazdy niemieckie, to, to Niemcy po pierwsze wygraliby absolutnie wojnę, po drugie my w World of Tanks jeździlibyśmy tylko i wyłącznie niemieckimi czołgami, a oczywiście przed Państwem Panzerkampfwagen dwa Ausf J. Słynna J, pojazd chyba najbardziej pożądany przez wszystkich niskiego tieru, mianowicie mamy tutaj oczywiście do czynienia z trzecim tierem niemieckiego poziomu light tanka, który jest po prostu magiczny, fenomenalny i wykracza po wszystkie możliwe absurdalne rzeczy wskreś i w, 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 no mega, mega pojazd. Słuchajcie, zanim oczywiście przejdziemy do rozegrania bitewek tym rewelacyjnym pojazdem, oczywiście omówimy sobie pancerz, bo jest tutaj co omawiać. Słuchajcie, spód osiemdziesiąt milimetrów, góra osiemdziesiąt milimetrów, płyta pod kątem dwadzieścia pięć milimetrów i przednie lico osiemdziesiąt milimetrów bez absolutnie żadnego weak spotu. Przed tym, zanim ten pojazd był modelem H D, były tutaj weak spoty, były tutaj strzeliny, w które można się było wstrzeliwać. Dokładnie w te wizjery tutaj był mniejszy pancerz i w miejscu tej tutaj klapki również był mniejszy pancerz. Teraz absolutnie już tak nie jest. Mamy tutaj jednolite osiemdziesiąt milimetrów. Bok pojazdu to pięćdziesiąt milimetrów, na wieży również pięćdziesiąt milimetrów. Płyta przednia, jak i tylnia i góra wieży, miejsce parkowania najczęściej pocisków artyleryjskich to dwadzieścia pięć milimetrów, na garnku góry również dwadzieścia pięć milimetrów, gąsienice i kółka liczone są jako dwudziestoczteromilimetrowy pancerz warstwowy. Tył pojazdu to pięćdziesiąt milimetrów, zaś po bokach tutaj mamy wzmocnienie oczywiście od dwóch elementów gąsienic do sześćdziesięciu milimetrów, spód znowu tego wszystkiego również pięćdziesiąt milimetrów i sama końcóweczka dwadzieścia pięć milimetrów. Jeżeli chodzi o wstrzelanie pod wieżą, to mamy tutaj dodatkowy pancerz warstwowy, słuchajcie, i ta oto tutaj, można by powiedzieć, blaszka posiada pięćdziesiąt milimetrów, a sama wieża znowu osiemdziesiąt milimetrów.
Mm, tutaj przy końcówkach mamy pięćdziesiąt milimetrów, no i całe jarzmo to jest osiemdziesiąt milimetrów pancerza warstwowego plus pięćdziesiąt milimetrów pancerza bazowego. No masakra. Jeżeli chodzi o garnek, jest on praktycznie niewidoczny, a posiada osiemdziesiąt milimetrów. Słuchajcie, nie istnieje nic takiego w World of Tanks jak właśnie ta P Z J. I tak jak już powiedziałem, gdyby pojazdy niemieckie mogły być takie i ze względu na wygląd, i ze względu na parametry, no to by było ogień. Zapraszam do garażu. Pojazd naprawdę milion zalet. Oczywiście jedna podstawowa to jest nieprawdopodobny pancerz na trzecim tierze. No i jeżeli chodzi o czego by tu zacząć, wady. Mm, może pierwsza cena. E, mniej więcej pojazd, e, się kupuje w granicach stu euro, to jest jakieś ponad czterysta złotych, ze względu na to, że występuje, mm, chyba najczęściej w paczce z goldem i ciężko ten pojazd załyczyć taniej. Czyli jest tutaj bariera finansowa. No spójrzcie, jak to wygląda, no po prostu jest to rewelacja, no nieprawdopodobny magnet na y, nasz wzrok. Ja po prostu no, rozpływam się patrząc na ten pojazd. Na pewno widzieliście w internecie kupę bitewek tym pojazdem, czternaście przeciw wszystkim i to jest rzeczywiście realne. No ale oczywiście skupmy się wreszcie na danych. Niezdrowo się jest tak podniecać. Mamy tutaj radyjko, trzysta czterdzieści pięć metrów zasięgu widzenia. Mamy tutaj gąsieniczki, trzydzieści dwa prędkość obrotu, silniczek, sto sześćdziesiąt mocy na tonę, dwadzieścia procent prawdopodobieństwa pożaru przy trafieniu. Pojazd, jak się domyślacie, nie jest demonem prędkości, gdyż silniczek daje mu zaledwie osiem przecinek siedemdziesiąt dwa mocy na tonę, co rozpędza tego gokarta do trzydziestu jeden do przodu i dwunastu do tyłu. Zobaczmy, czy to jest w ogóle realna. Natomiast obrót trzydzieści sześć przecinek siedemdziesiąt cztery, nic dodać, nic ująć, jest wypaśnie. Jeżeli chodzi o kamuflaż, kamu-, pojazd posiada bardzo wysoki kamuflaż, ale stacjonarny, trzydzieści pięć przecinek siedemdziesiąt siedem z tą wyczesaną sześcioperkową załogą i modułami takimi jak wentylacja, osłona i skrzynka z narzędziami. No, często detrakowany, ludzie próbują w niego naprawdę jakoś przestrzelić. No, czasami dzieją się cudawianki na kiju, także dla mnie ten zestaw jest najlepszy. Natomiast jeżeli chodzi o pojazd w ruchu, już jest mniej, dwadzieścia siedem przecinek sześćdziesiąt jeden, co też jest naprawdę wyczesaną wartością.
Jeżeli chodzi o wieżyczkę, prędkość obrotu rewelacja czterysta i rewelacyjny zasięg widzenia trzysta dwadzieścia metrów. Średnio te pojazdy trzeciego tieru posiadają dwieście osiemdziesiąt, więc możecie sobie wyobrazić, jaki tu jest wypas popachy. No i mamy pies pogrzebany, działo pierwszego tieru. Mamy dziesięć pocisków w magazynie, czas ładowania pomiędzy strzałami zero przecinek trzynaście, yy, trzy sekundy, czas pełnego przeładowania, czyli jest wszystko wypas, ale na zwyczajnych pociskach mamy średnią penetrację dwadzieścia trzy, więc wszyscy absolutnie jeżdżą na goldzie i ta penetracja też nie jest wypasiona, ale pozwala już nawiązać walkę czterdzieści sześć. No i zadajemy zaledwie jedenaście punktów uszkodzeń. Nasze średnie uszkodzenie na minutę to tysiąc pięćset siedemdziesiąt jeden. To jest świetna wartość pod warunkiem, że będziemy przebijać. Rozrzut na sto metrów, no siepacz gnoju zero przecinek pięćdziesiąt siedem i oczywiście standardowo zasięg strzału czterysta metrów. Rewelacyjny czas skupiania jeden przecinek cztery. Poruszaliśmy tutaj oczywiście kwestię finansową zakupu tego pojazdu, natomiast pamiętajmy o tym, że zwykły pocisk to są trzy kredyty, ale amunicja premium to jest czterysta. Więc sobie przemnóżcie czterysta razy czterysta. Uwierzcie mi, granie tym pojazdem trzeba mieć kredyty, żeby grać tym pojazdem, a nic innego tutaj jak te A P C R naprawdę nie warto ładować. No słuchajcie, sześcioperkowa załoga, moduły, wszystko, cóż jeszcze. dwieście sześćdziesiąt punktów wytrzymałości to też jest dużo więcej niż standardowe pojazdy trzeciego tieru. Minus dziesięć opuszczanie działa, plus dwadzieścia do góry. Z tymi załogantami i tymi modułami mamy sekundę trzydzieści cztery czas celowania, zero pięćdziesiąt pięć rozrzut na sto metrów i tysiąc sześćset siedemdziesiąt D P M-u na trzecim tierze. Słuchajcie, ogień, lecz pamiętajmy, że musimy przebić i zadać to obrażenia. Cóż jeszcze można powiedzieć? Summa summarum, zasięg widzenia będziemy mieli trzysta czterdzieści jeden. No nieprawdopodobnie mi się podoba właśnie ten taki sylwetka sportowego auta, nisko zawieszone, szerokie koła, no rewelacja. No szkoda tylko, że nie jeździ jak taki mały bączek pustynny. Dosyć już tego gadania, dosyć tego niezdrowego się podniecania. Puszczamy bitewkę. Ciekawe, jak nas wylosuje, co się będzie działo. Mamy trzecie tiery, słuchajcie, i mamy Himmelsdorf. Jest bardzo pozytywnie. Będziemy się starali wjechać oczywiście w uliczkę, na przepychacz, aby nas nic nie objechało przez przypadek i przepchać to. Zbliżenie tutaj na naszego Ragnaroka. No po prostu kosmos.
Pojazd nie ma żadnego preferencyjnego matchmakingu, więc możemy się spotkać z piątkami. Yy, jak się spotykamy z piątkami? Pancerz oczywiście wystarcza jak najbardziej, ale działo już niestety <laughs> nic nie zrobi. Jedźmy. Bardzo się przydaje znajomość weak spotów tym pojazdem. I ruszył. Ale jedzie. dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery na godzinę, dwadzieścia pięć. Ponadgwiezdna. Han Solo do Czubaki. No niestety, no demonem prędkości to to nie może być z takim pancerzem. I przypuszczalnie nasi wrogowie spodziewają się, że my zawitamy na przepychacz. Przydałby się jakiś miękki pojazd na pożarcie. Wsparcie T D K, dobrze, dobrze. No jedziesz, jedziesz malutki. Przybliżymy tutaj, żeby ładnie było widać. No takiego marderka to by się chyba nas namierzyli. Dobrze. Jak widzimy, mamy pierwszego bota. Boom. No musicie przyznać, że na razie szczęście nam sprzyja. Kroimy. Ła! Fuksik! Jest i fuksik! No heal padł. Nie nasz, trzeba przeładować. Skupianie bardzo szybkie, popatrzcie. Łup, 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 łup. No giń! Dobrze, reloadzik. Ja chcieć na bazę jechać. Wracamy. Sieka trupy, nie? No ale chyba niestety nasi będą chcieli grać na kapa.
Cześć. Mhm. No, chyba będzie kap. Nic już więcej nie nastrugamy. Nikt już więcej nie przyjedzie. Bez sensu, że skapowali. Niemniej jednak nieźle, co? Pojazd jest masakratorem. Ale widzicie, no działo, tragedia. Ale zobaczycie jeszcze koszty. Koszty za bitwę. Żeby sobie pojechać jotką. Dobrze, mamy zwycięstwo. Mamy odznakę mistrzowską drugiej klasy, mamy wojownika, mamy kuloodpornego, mamy pojedynkowicza, mamy ogień skuteczny, mamy brutala, użyjemy sobie, bo możemy. No nasiekaliśmy przepotwornie. Pierwsze miejsce w drużynie pod względem damage'a. A co za tym idzie? Zrobiliśmy siedemset pięćdziesiąt dziewięć punktów uszkodzeń, naprawdę mieliśmy farta, uważam, z tymi fragami. trzysta trzydzieści dwa zablokowane przez pancerz, cztery wykryte pojazdy, cztery fragi. Słuchajcie, no i minus trzydzieści cztery tysiące dwieście dwadzieścia jeden kredycików wessane. Słuchajcie, i tak uważam bardzo pozytywnie. Spójrzmy jeszcze, jak to wygląda w tym kamuflażu. No po prostu majstersztyk. Tak jest, potęga jotki. I lecimy kolejną bitewkę. No, już trochę ochłonąłem. Możemy sobie normalnie porozmawiać o tym pojeździe. Słuchajcie, pojazd e, absolutnie kolekcjonerski i jeździć tym pojazdem może nam się znudzić. A pamiętajmy o tym, no, tracenie po trzydzieści pięć tysięcy kredytów na bitwę, no, bez sensu, no, bez sensu. Jeżeli byście myśleli kiedyś o zakupie tego pojazdu, no to musicie być trzepnięci albo właśnie kolekcjonerami, żeby go mieć, posiadać. No i przejechać się rzeczywiście ten dwa, trzy razy, pięć, no maks dziesięć. Poczuć oczywiście ten pancerz, który jest tutaj nieprawdopodobny. Słuchajcie, trzeci dzień osiemdziesiąt milimetrów, no widzieliście, co to robi. No, niemniej jednak tyle i będzie wam się kurzył w garażu. Mamy dwie artylerie, pojedziemy na wodę. Pamiętajmy też, że działo będzie nas tutaj szalenie denerwować i jeżeli ktoś jakkolwiek by chciał zaoszczędzić kredytów i załadować te zwykłe pociski, no to mu absolutnie nie radzę, bo go szlak najjaśniejszy trafi. W ogóle nic nie będziemy przebijać, nic nie będziemy robili, no po prostu nic.
No jedziemy, jedziemy, jedziemy. Popchasz. O, to, to, to dobry dupalek. Dobry dupalek. Pojazd wygląda prześwietnie. Pojazd wygląda prześwietnie, jest świetny. Tyle. No ale jakbyśmy postawili na szali te pieniądze na niego wydane i jeszcze te kredyty, które będziemy na niego wydawali, no to zastanówcie się, zastanówcie się naprawdę poważnie. Czy nie lepiej kupić sobie jakieś inne pojazdy? Hmm. O, i to może być problem. Ja nie wiem, czy ja jestem w stanie tego. Patrzcie. On nas przebija bez problemu. Wow! Słuchajcie, pancerek S trzydzieści pięć na goldzie nie ma najmniejszego problemu z przebijaniem tego pojazdu. No to jest <laughs> niezły news dla właścicieli pancerka S trzydzieści pięć. Kiepski news dla gościa, który wydał sto euro na ten oto pojazd. Widzimy się przy wynikach bitwy. No cóż, smutna i sromotna porażka. No i bardzo świetne zrządzenie losu, kiedy pojedynek z pancerem S trzydzieści pięć, kolega w ogóle respekt, sześć fragów, skończył się naszą klęską. My zrobiliśmy trzeci wynik w zespole pod względem damage'a, dwieście czterdzieści trzy, sto pięćdziesiąt sześć zablokowanych przez pancerz, jeden frag, dwadzieścia jeden tysięcy siedemset pięćdziesiąt dwa kredyciki. Wessane. No, słuchajcie, to naprawdę daje do myślenia. Pojazd rewelacyjny, legendarny, przepiękny, cudowny, magiczny, cholernie drogi i to nie tylko w zakupie, ale także w utrzymaniu. A jak widzieliśmy, yy, następny pojazd premium niemiecki zrobił nam bez problemu trwałą andulację. Tak to niestety bywa i na to musicie być przygotowani, jeżdżąc tym cudownym pancerkiem Jotką. No, pięknie się komponuje w tym kwieciu. Mm, nie ma artylerii, jest tylko jedna, widzę. I niemniej jednak ja znowu pojadę na tą wodę, mimo to, że na lewo mam bliżej, ale tam na lewo to się prawie kija dzieje. Mm, także woda. Tak, będzie to woda. Musimy też y, pamiętać, że demonem prędkości to to nie jest.
Oj, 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 ale ciśnie. To kwiecie chyba mu nie pozwala. Tutaj już kolega próbuje nas przebić. Aha, okej, okej. Super. Po prostu rewelacja. Nie wiem, po co oni to robią. Strzelać do wroga. P Z-ki na klasztorze się bawią. Aż mnie broda zaswędziała. No już jakiś jeden Wiśniewski padł. No, kolega w Samule po prostu jest, widzę tutaj, niezłomny w swoim postępowaniu. Aj, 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 te odłamki. Musimy tutaj wykończyć, zaraz nas wykończą. Samuła jakoś nie próbuje nam pomóc. Ale dzielnie stawialiśmy opór. Widzieliście, ilu ich było? Aj, szkoda, szkoda, babki, szkoda. No i tak tutaj strzelałeś do mnie i kija zrobiłeś. Widzimy się przy wynikach bitwy. No cóż, mamy tutaj kolejną porażkę i ostatnią bitewkę. Zrobiliśmy sobie pojedynkowicza, ogień skuteczny, brutala, naprawdę, naprawdę dużo się działo, przynajmniej przez tą chwilę, ten ułamek. Drugi wynik w naszym zespole pod względem damage'a i w ogóle i w szczególe. pięćset jeden zadanych uszkodzeń, pięćset sześćdziesiąt pięć zablokowanych przez pancerz, wyspotowane pojazdy sześć, dwa fragi, słuchajcie, i osiemnaście tysięcy dziewięćset dwadzieścia dziewięć kredycików na minus poszło w piździec. Słuchajcie, zastanówcie się bardzo dobrze, zanim wybierzecie ten pojazd, zanim go zakupicie, zanim wydacie naprawdę kupę, kupę waszych ciężko zarobionych pieniążków i przypomnijcie sobie, obejrzyjcie te bitewki, ile jeszcze czeka was wydanych kredytów. No może to da wam jakiś taki pomysł, że może to jednak nie jest pojazd, który byście chcieli mieć w garażu. No a jeszcze jeżeli jesteście kolekcjonerami, no to patrzcie i podziwiajcie Mamy tą P Z J, tak? Ale jeżdżenie nią i eksploatacja to jest zupełnie inna bajka. I pamiętajcie, gdy wojów kupa i mag dupa, i to dokładnie mówią te dwie ostatnie bitewki. Oczywiście da się zagrać P Z J-ką, e, tą bitwę jedną na milion i naprawdę szarpać jak Reksio szynkę i być niezwyciężonym, ale pamiętajcie, że często właśnie się tak zdarza, jak w tych bitewkach, tych dwóch ostatnich, że wszystko do nas zacznie prać z golda i wcześniej czy później i tak nas przebiją, a my wylądujemy z balansem około minus dwudziestu tysięcy kredytów, jak nic, z porażką na koncie i z tym niesmakiem, że wydaliśmy sto euro, czyli to ponad czterysta złotych na wirtualny pojazd, który miał być niezniszczalny. Słuchajcie, z tą taką rozterką zostawiam nas. Nieprawdopodobnym super gwiazdą dzisiejszego odcinka był Panzerkampfwagen Ausf dwa J. Słuchajcie, tak zwana P Z J. Naprawdę pojazd rewelacyjny, świetny. Wszystkim go polecam, życzę wszystkim w garażu. I z wami już się żegnam. Pa, pa. Piszcie w komentarzach, co myślicie o tym właśnie pojeździe. Pa. Przyjemnego weekendu. Jest świetny, ale ma mroczną stronę. Pa.